Witaj na kanale Bajkodrom, gdzie czeka na Ciebie moc bajkowego świata przygód. Miłego oglądania!
Bajka o słoniku, który chciał być inny. Dawno, dawno temu, w sercu afrykańskiej dżungli, mieszkał mały słonik o imieniu Tosiek. Tosiek był radosnym i ciekawskim stworzeniem, ale miał jedno zmartwienie. Marzył, aby być kimś innym. Patrzył na ptaki w locie i marzył o pięknych piórach. Z zazdrością obserwował żyrafy z ich długimi nogami, pragnąc być tak wysokim jak one. Każdego ranka Tosiek budził się z nowymi marzeniami o zmianie. Jednego dnia wyobrażał sobie, że szybując wysoko jak orzeł, drugiego chciał biegać szybko jak gepard. Mimo że wszyscy jego przyjaciele kochali go takim, jakim był, Tosiek wciąż czuł, że nie jest wystarczająco wyjątkowy. Pewnego słonecznego poranka Tosiek zauważył kolorową papugę, która siedziała na gałęzi drzewa i śpiewała piękną piosenkę. Papugo, papugo, jak bardzo chciałbym mieć takie piękne pióra jak ty! Zawołał Tosiek. Papuga spojrzała na niego i uśmiechnęła się mądrze. Drogi Tośku, każde stworzenie ma swoje unikalne cechy. Pióra nie uczynią cię szczęśliwszym. Ale jeśli chcesz, mogę ci je pożyczyć na jeden dzień. Tosiek, podekscytowany, zgodził się. Papuga przyczepiła mu kolorowe pióra za pomocą magicznego zaklęcia. Słonik biegał po dżungli, czując się niezwykle lekki i piękny. Biegał wokół jeziora, podziwiając swoje odbicie w wodzie, a zwierzęta z dżungli patrzyły na niego z podziwem. Jednak kiedy próbował wzlecieć jak ptaki, zdał sobie sprawę, że jego ciało nie jest przystosowane do latania. Upadł na ziemię, a pióra rozsypały się na wszystkie strony. Może wygląd ptaka nie jest dla mnie odpowiedni, pomyślał Tosiek, z rozczarowaniem patrząc na rozsypane pióra. Następnego dnia Tosiek spotkał geparda, który biegł szybko przez sawannę, przeskakując przeszkody z gracją i łatwością. Gepardzie, gepardzie, jak bardzo chciałbym biegać tak szybko jak ty! Zawołał Tosiek. Gepard zatrzymał się, spojrzał na Tośka i uśmiechnął się przyjaźnie. Drogi Tośku, szybkość może być przydatna, ale nie uczyni cię szczęśliwszym. Jednak jeśli chcesz, mogę ci pożyczyć moją szybkość na jeden dzień. Tosiek z entuzjazmem przyjął propozycję. Gepard użył magicznego zaklęcia i nagle Tosiek mógł biegać tak szybko jak gepard. Słonik z radością biegał po sawannie, czując wiatr we włosach i zachwyt w sercu. Biegał przez łąki i gonił motyle, ale po pewnym czasie zaczął odczuwać zmęczenie. Jego nogi nie były przystosowane do tak szybkiego biegu i zaczęły go boleć. W końcu musiał się zatrzymać, dysząc ciężko.
Może szybkość geparda nie jest dla mnie odpowiednia, pomyślał Tosiek, kładąc się na ziemi, aby odpocząć. Następnego dnia Tosiek podszedł do żyrafy, która spokojnie przeżuwała liście na drzewie. Żyrafo, żyrafo, jak bardzo chciałbym mieć takie długie nogi jak ty! Zawołał Tosiek. Żyrafa spojrzała na niego z ciepłym uśmiechem. Drogi Tośku, długie nogi mogą być przydatne, ale nie uczynią cię szczęśliwszym. Jednak jeśli chcesz, mogę ci pożyczyć moje nogi na jeden dzień. Tosiek z entuzjazmem przyjął propozycję. Żyrafa użyła magicznego zaklęcia i nagle Tosiek miał długie nogi. Słonik z trudem próbował chodzić, ale szybko zdał sobie sprawę, że nie jest w stanie utrzymać równowagi. Przewracał się na wszystkie strony, aż w końcu upadł, całkowicie wyczerpany. Może długie nogi żyrafy nie są dla mnie odpowiednie, pomyślał Tosiek, patrząc na swoje nowe nogi, które sprawiały mu tyle kłopotów. Tosiek, zrezygnowany i zmęczony po nieudanych próbach bycia kimś innym, szedł wzdłuż rzeki, kiedy zauważył mądrego starego żółwia siedzącego na kamieniu. Żółw miał na sobie stary, zniszczony kapelusz, a jego skorupa była pokryta licznymi rysami, świadczącymi o wielu przeżytych latach. Tosiek, zrezygnowany i smutny, idzie wzdłuż rzeki. Słońce zachodzi, a niebo nabiera ciepłych odcieni pomarańczy i różu. W oddali widać mądrego żółwia siedzącego na kamieniu, obok płynącej spokojnie rzeki. Żółw ma na sobie stary kapelusz, a jego twarz wyraża spokój i mądrość. Czemu wyglądasz tak smutno, młody słoniku? Zapytał żółw, widząc zmartwienie na twarzy Tośka. Chciałem być jak ptaki, gepardy i żyrafy, ale nic mi się nie udało. Chcę być kimś innym, ale zawsze kończy się to niepowodzeniem, odpowiedział Tosiek, siadając obok żółwia. Żółw spojrzał na niego z troską i łagodnym uśmiechem. Tośku, każdy z nas ma swoje wyjątkowe cechy i talenty. Ptaki mają pióra, gepardy mają szybkość, żyrafy mają długie nogi, a ty masz coś, czego one nigdy nie będą miały. Twoją siłę, wytrwałość i wielkie serce. Zamiast pragnąć być kimś innym, ucz się doceniać to, kim jesteś, powiedział żółw, patrząc w stronę zachodzącego słońca. Tosiek zasłuchał się w mądre słowa żółwia i poczuł, że jego serce zaczyna się uspokajać. Zrozumiał, że może to, kim jest, jest wystarczająco wyjątkowe. Kiedy byłem młody, chciałem być tak szybki jak rzeka, tak mocny jak góry i tak wolny jak wiatr, kontynuował żółw. Ale z czasem zrozumiałem, że mam swoje własne talenty i mocne strony. Znalazłem spokój i mądrość w moim życiu. Po tych słowach Tosiek poczuł nową nadzieję i pewność siebie. Postanowił, że polubi siebie takim, jakim jest i wykorzysta swoje unikalne talenty, aby pomagać innym.
Niedługo po rozmowie słonika z żółwiem w dżungli wybuchł pożar. Ogień szybko rozprzestrzeniał się po suchych trawach i drzewach, a zwierzęta wpadły w panikę. Tosiek, widząc chaos i przerażenie swoich przyjaciół, wiedział, że musi coś zrobić. Tosiek wykorzystał swoją siłę i długą trąbę, aby przenosić wodę z rzeki na płonące drzewa. Pracował bez wytchnienia, biegając tam i z powrotem, aż jego trąba była mokra i zmęczona. Tosiek biegał tam i z powrotem między rzeką a płonącą dżunglą, przenosząc wodę swoją trąbą. Jego ciało pokryło się potem i kurzem. Inne zwierzęta patrzyły na niego z podziwem, widząc, jak Tosiek nieustannie pracuje, aby ugasić pożar. Trzymajcie się z dala od ognia! Wołał Tosiek do zwierząt, które w panice biegły w różne strony. Ja się tym zajmę. Wielokrotnie w ciągu dnia i nocy Tosiek przenosił wodę z rzeki na płonące drzewa, aż w końcu pożar został ugaszony. Zwierzęta zaczęły wychodzić ze swoich kryjówek, z ulgą i wdzięcznością patrząc na swojego bohatera. Udało się? Pożar w dżungli został ugaszony. Zwierzęta wyszły ze swoich kryjówek, patrząc na Tośka z wdzięcznością. Słonik stał wyczerpany, ale zadowolony, z resztkami wody kapiącymi z jego trąby. Wszyscy mieszkańcy dżungli byli wdzięczni Tośkowi za jego odwagę i pomoc. Małe małpki skakały wokół niego, śpiewając piosenki pochwalne, a ptaki fruwały nad jego głową, tworząc kolorowy wir. Tosiek, jesteś naszym bohaterem! Zawołała zebra, klepiąc go po grzbiecie. Dzięki tobie nasz dom jest bezpieczny. Zwierzęta z dżungli zgromadziły się wokół Tośka, świętując jego bohaterstwo. Małpki skaczą i śpiewają, ptaki tworzą kolorowe wzory na niebie, a inne zwierzęta wiwatują. Tosiek stoi dumnie pośrodku, z uśmiechem na twarzy i radością w sercu. Tosiek zrozumiał wtedy, że jego unikalne cechy są niezwykle cenne i że nie musi być kimś innym, aby być wyjątkowym. Jego siła, wytrwałość i wielkie serce uczyniły go prawdziwym bohaterem. Od tamtej pory Tosiek był najszczęśliwszym słonikiem w całej dżungli. Nauczył się kochać siebie takim, jakim jest, a jego serce było pełne radości i wdzięczności za to, kim jest. Każdy z nas jest wyjątkowy i ma swoje unikalne cechy. Zamiast pragnąć być kimś innym, warto docenić i kochać siebie takim, jakim się jest. Dziękuję za obejrzenie bajki. Nie zapomnij zasubskrybować kanał i polubić ten film.